Harriet obudziła się z uczuciem lekkiego, dezorientującego chłodu. Jej powieki unosiły się powoli, jakby nie chciały rozstawać się ze snem. Otaczał ją półmrok, nie ten przyjemny, wieczorny, a ciężki, gęsty cień lochów, który zdawał się nie znikać nawet za dnia. Zdała sobie sprawę, że to nie był sen. Rzeczywistość była zbyt namacalna, a chłód kamiennej podłogi przesączający się przez dywan zbyt prawdziwy. Usiadła na łóżku z ciężkim westchnieniem. Zza grubych zielonych kotar wyłaniał się skromny widok dormitorium, jej nowego pokoju. Na pościeli starannie ułożone leżały szaty uczniowskie z naszytym godłem Slytherinu, a obok nich równo poukładane podręczniki. Na wierzchu plan lekcji. Harriet wzięła go do ręki, analizując znajome nazwy przedmiotów. Eliksiry, zaklęcia, transmutacja, obrona przed czarną magią. Wykonała poranną toaletę w łazience przylegającej do dormitorium. Zimna woda w umywalce przywróciła jej resztki czujności, choć twarz w lustrze wciąż wydawała się zmęczona. Długie czarne włosy klasycznie falowały jej od wilgoci, a jej niebieskie oczy wydawały się nad wyraz skupione i pełne dziwnej determinacji. Zebrała książki do torby i narzuciła szatę. Wychodząc z dormitorium, poczuła się jak aktorka wchodząca na scenę. Tylko że nikt nie dał jej scenariusza. Kiedy weszła do pokoju wspólnego Slytherinu, panował tam gwar. Zielone światło przesączało się przez wysokie okna wychodzące na jezioro, nadając wnętrzu podwodny, odrealniony charakter. Uczniowie rozmawiali, śmiali się i poprawiali swoje torby, przygotowując się do wyjścia na śniadanie. Kiedy pojawiła się Harriet, gwar ucichł. Głowy się odwróciły, rozmowy ustały. Wszyscy patrzyli na nią z niedowierzaniem. Kim ona jest? Szepnął ktoś z kąta. Dlaczego nosi nasze barwy? To nauczycielka? Nie, przecież ma torbę ucznia. Ich spojrzenia paliły ją jak ostre światło reflektorów. Harriet próbowała nie spuszczać wzroku, choć mięśnie karku naprężały się w obronnym geście. Wtedy od grupki chłopaków oddzielił się Draco Malfoy. Towarzyszyli mu Crabbe i Goyle, którzy jak zawsze stanowili jego nieme echo. Kim jesteś? Zapytał lodowato, patrząc na nią z góry. I co robisz w naszym dormitorium? Harriet przełknęła ślinę. Próbowała brzmieć pewnie. Nazywam się Harriet Whitmore. Od dziś wracam do nauki w Hogwarcie, odpowiedziała, czując w brzuchu coraz niżej opadający kamień. Draco zmarszczył brwi, jakby mocno się nad czymś zastanawiał. Whitmore? Nie znam takiego nazwiska. Żaden czystokrwisty ród się tak nie nazywa. Skrzywił się. Nie jesteś przypadkiem półkrwi? Albo, co gorsze, szlamą?
Ostatnie słowo wybrzmiało z pogardą. Harriet zadrżała. Coś w niej się skuliło, jakby dostała w twarz. Czuła, jak jej policzki bledną. W głowie kłębiły się setki myśli, jedna goniła drugą, nie pozwalając jej złapać spokojnie tchu. Przecież jeśli powiedziałaby prawdę, że jest mugolaczką, nikt by jej tu nie zaakceptował. Nie miałaby życia. Zresztą, czy ktokolwiek by jej uwierzył? Przecież nie miała rodziców czarodziejów. Zawsze była zwyczajna, normalna, zwykła dziewczyna z innego świata. A jednak była tu, w samych sidłach domu węża, wśród ludzi o czystokrwistym rodowodzie, wśród czarodziejów, dla których krew i pochodzenie znaczą wszystko. Jak to możliwe? Czy to znaczy, że w tej rzeczywistości jest kimś innym? Że ma inną przeszłość? Innych rodziców? Czy w tej czasoprzestrzeni oni, jej matka i ojciec, są czarodziejami? A jeśli tak, to czy ona też? Czy magia naprawdę płynie teraz w jej żyłach, a nie jest tylko przygodnym snem? A może to wszystko to tylko ułuda? Sen, z którego zaraz się obudzi? Mam amnezję, powiedziała cicho, czując na sobie napierające spojrzenie rozmówcy. Nie pamiętam mojej rodziny, ani przeszłości. Chłopak prychnął, jakby zbywał jej słowa, ale nie dopytywał. Odwrócił się na pięcie, a jego obstawa ruszyła za nim. Harriet stała przez moment, zbierając siły. W środku buzowała od pytań. Czy istniała tutaj wcześniej? A jeśli tak, to czy naprawdę była ślizgonką? Czy była kimś ważnym, czy tylko cieniem? Czy to możliwe, że jej rzeczywistość i ta tutaj są splecione bardziej, niż potrafi zrozumieć? Wiedziała jedno. Musi odwiedzić bibliotekę, ale najpierw śniadanie. Korytarze lochów były zimne i pachniały wilgocią. Kamienne ściany milczały, jakby przez wieki chłonęły sekrety uczniów, którzy tu przechodzili. Harriet szła powoli, z torbą przewieszoną przez ramię, próbując przypomnieć sobie cokolwiek, jakiekolwiek informacje z książki związane z tym miejscem. Ale nic nie przychodziło. W połowie drogi do wielkiej sali natknęła się na profesor McGonagall. Harriet! Zawołała kobieta z zaskoczeniem i radością. Och, moja droga, jakże dobrze cię widzieć na nogach. Harriet zatrzymała się, zaskoczona ciepłym tonem nauczycielki. McGonagall zbliżyła się, mierząc ją uważnym, lecz czułym spojrzeniem, jakby była mamą analizującą jej stan zdrowia. Dziś zaczynamy znów transmutację, powiedziała. Mam nadzieję, że mimo okoliczności już dasz radę dołączyć do zajęć. Zawsze byłaś bystra i ambitna. Pamiętam, jak na pierwszym roku, jako pierwsza w całej klasie, zamieniłaś zapałkę w igłę, z zadartym noskiem i błyskiem w oczach. Od tamtego dnia wiedziałam, że jesteś wyjątkową czarownicą. Dziękuję, pani profesor. To naprawdę pokrzepiające, odparła cicho Harriet, nie wiedząc, co powiedzieć.
Czuła ciepło bijące z tych słów, ale też żal, bo nie znała tamtej dziewczynki. Tego dnia, tej chwili. Nie martw się, dodała McGonagall łagodnie. To wszystko może jeszcze wrócić. Harriet skinęła głową i ruszyła dalej. Wielka sala przywitała ją złocistym blaskiem. Sufit jak zawsze odzwierciedlał pogodę. Dziś był blado-niebieski, poranny, z cienką mgłą unoszącą się pod sklepieniem. Długie stoły czterech domów uginały się od potraw. Jajecznicy, bekonu, tostów z masłem dyniowym, owsianki z rodzynkami, soczystych gruszek i świeżo wyciskanego soku z dyni. Zapachy mieszały się w oszałamiającej symfonii. Dekoracje w wielkiej sali zmieniały się wraz z porą roku. Dyniowe lampiony unosiły się nad stołami, światło świec tańczyło na ich powierzchniach. Z sufitu spadały złote liście, które znikały tuż nad ziemią. Był październik, środek jesieni, środek czegoś nowego. Zasiadła przy stole Slytherinu, blisko jego końca, daleko od centrum uwagi, ale nie pomogło. Czuła na sobie dziesiątki spojrzeń. Ludzie szeptali, wskazywali ją subtelnie. Jesień była w pełni, a tu pojawiła się nowa uczennica, w dodatku starsza i całkowicie nieznana. Czuła się jak podróbka, podrzucona kopia kogoś, kto miał tutaj być. Kim była Harriet Whitmore w tej rzeczywistości? Jakie nosiła sekrety, które teraz musiała odkryć sama? Zanim zdążyła cokolwiek zjeść, poczuła chłód spływający jej po karku. Nie był to przeciąg. Spojrzała w stronę stołu nauczycielskiego. Snape, profesor Severus Snape, w czarnej szacie, o twarzy tak bladej, jakby wyjętej z marmuru. Jego czarne oczy, jak dwa zimne węgle, wpatrywały się w nią z analitycznym napięciem. Nie było w nich pogardy. Było coś gorszego, zainteresowanie. Chłodne, metodyczne, niemal niepokojące. Harriet przełknęła kawałek tostów z trudem. Czuła się jak jakiś obiekt badań szalonego naukowca. To dopiero początek. Severus Snape odsunął się nieznacznie od stołu nauczycielskiego, podnosząc filiżankę czarnej, mocnej kawy do ust, ale nie wypił ani kropli. Zamiast tego jego czarne oczy tkwiły nieprzerwanie w postaci Harriet Whitmore, siedzącej przy końcu stołu Slytherinu. Od chwili, gdy weszła do wielkiej sali, coś w niej go uderzyło. Nie wygląd, nie sposób poruszania się. Coś głębszego, znajomego, a jednocześnie zupełnie obcego. To mogło oznaczać kłopoty. Snape w całym swym mrocznym majestacie był postacią, która nie pozostawiała obojętnym nikogo. Wysoki, smukły, o nienagannej postawie, poruszał się z gracją i płynnością, jak cień przemykający po marmurowych podłogach. Jego szaty, długie, czarne i idealnie skrojone, falowały za nim przy każdym kroku, nadając mu niemal nadprzyrodzonego wdzięku.
Twarz miał bladą, o ostrych rysach, z wydatnym nosem i cienkimi ustami. Długie, czarne jak noc włosy opadały mu na ramiona, jeszcze bardziej podkreślając jego mroczną aurę. Ale to oczy, głęboko osadzone, ciemne jak bezksiężycowa noc, pełne tajemnic i nieprzeniknionej głębi, przyciągały najbardziej. Były jak czarna otchłań, w której można było się zatracić lub zginąć. Severusie, odezwał się cicho Dumbledore, który siedział po jego lewej stronie. Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha. Kim ona jest? Spytał Snape bez wstępów, nie odrywając wzroku od dziewczyny. Skąd się wzięła? Albus uniósł lekko brwi, jego błękitne oczy błyszczały ponad okularami połówkami. Harriet Whitmore. Uczyła się tu 7 lat temu. Skończyła Hogwart z wyróżnieniem. Zaczynała naukę rok po tym, jak zacząłeś nauczać eliksirów. Twoja podopieczna z Slytherinu. Na pewno pamiętasz. Severus ściągnął brwi. 7 lat temu? Nie przypominam sobie, by ktoś taki należał do mojego domu. To niemożliwe. Znam każde dziecko, które przeszło przez moje zajęcia. Każde, a jej nie pamiętam. A jednak, odparł Dumbledore z lekkim uśmiechem, była bardzo zdolna, szczególnie w transmutacji i zaklęciach. W eliksirach również, choć tu twoje standardy są nieco surowe. Snape odchylił się w krześle, po raz pierwszy od dłuższego czasu czując zamęt. Nie znał tej uczennicy, nie pamiętał jej. Nie było jej w żadnym wspomnieniu, żadnym wycinku z kroniki, żadnym obrazie szkolnym, który miał w głowie. Nie odpowiedział. Szata zafalowała wokół jego nóg, gdy szybkim, niemal teatralnym krokiem opuścił wielką salę. Jego podeszwy uderzały o kamienną posadzkę z równomiernym, marszowym rytmem. Lochy powitały go chłodem, który znał lepiej niż własne wspomnienia. Szedł w głąb zamku, omijając uczniów i pierwszoroczniaków, którzy odskakiwali na jego widok. Gdy skręcił za narożnik prowadzący ku jego gabinetowi, zobaczył znajomą sylwetkę Horacego Slughorna, swojego starego nauczyciela, który powrócił ponownie nauczać eliksirów. Severusie! Zawołał pogodnie stary nauczyciel, ledwie trzymając stos pergaminów pod pachą. Czyżbyś szedł do swoich lochów? Zapytał z ciekawości. Naturalnie, odparł chłodno Snape. Horacy, przypominasz sobie może Harriet Whitmore? Slughorn zmarszczył czoło i potarł brodę. Whitmore, powiadasz? Nazwisko jakby znajome, ale nie potrafię jej przywołać. Może już wtedy przestałem prowadzić jej grupę. Albo, zawahał się, Była w tych rocznikach, w których całkowicie zdałem się na twoją pomoc. Przypominasz sobie, Severusie, jak przejąłeś większość moich obowiązków w pierwszych latach swojej kariery nauczycielskiej? Może po prostu nie utkwiła mi w pamięci. Była dobra z eliksirów, tak twierdzi Albus. Mruknął Snape bardziej do siebie niż do Horacego. Gdyby była, powinienem ją pamiętać. Ostatecznie odrzucił zdanie dyrektora. W takim razie tym bardziej dziwne, że nie pamiętasz, stwierdził Horacy, przeczesując palcami swoje siwe wąsy. Ale pamięć bywa zawodna, nawet u najlepszych. Uśmiechnął się serdecznie. Snape nie odpowiedział. Minął go bez słowa z twarzą pełną chłodu. Gabinet Severusa był mroczny, ale uporządkowany. Rzędy szklanych słoi z zakonserwowanymi składnikami eliksirów lśniły w przyćmionym świetle świec. W kącie dymił imbryk z czarną, aromatyczną herbatą. Jego biurko było idealnie uporządkowane. Kałamarze ułożone co do milimetra, pergaminy posortowane według daty. Podkreślało to jego pedantyzm. Choć stanowisko mistrza eliksirów przejął Horacy Slughorn, jego gabinet pozostał w lochach. Horacy przyznał kiedyś, że nie znosi zimnych pomieszczeń i zamienił się z nauczycielem obrony przed czarną magią, przejmując jego jaśniejsze komnaty na wyższym piętrze. Snape zresztą nigdy nie zamierzał opuszczać tych murów. Lochy były jego, tak jak milczenie było jego językiem. Za biurkiem po lewej stronie znajdowały się drzwi do jego prywatnych kwater. Snape otworzył je jednym ruchem różdżki. Pomieszczenie było surowe, ale wyraźnie osobiste. Ciemne drewniane meble, prosty regał z książkami, stolik do kawy, krzesło z wysokim oparciem i łóżko z czarną pościelą, które wystawało zza otwartych drzwi do drugiego pokoju. Na ścianie wisiał jeden obraz, nie przedstawiający niczego konkretnego, ale zmieniający barwy w zależności od nastroju właściciela. Snape podszedł do regału. Przejechał palcami po grzbietach książek, aż w końcu wyciągnął oprawiony w ciemnobrązową skórę tom Historia Hogwartu. Była to książka, która samodzielnie się uzupełniała o nowe ważne wydarzenia. Usiadł w fotelu i zaczął wertować strony. Minuty mijały, strona za stroną, nazwisko po nazwisku. Whitmore, szeptał w skupieniu, jakby szukał informacji o skutkach jakiejś paskudnej klątwy. Whitmore? Wciąż jej nazwisko huczało w jego głowie. Nic. Zerknął do indeksu, do listy absolwentów. Harriet Whitmore. Brak. Brwi Severusa ściągnęły się jeszcze bardziej. To było niemożliwe. Oparł się o fotel i spojrzał w ogień tańczący w palenisku. Czuł w żołądku znajome ukłucie, niepokój rodem z czasów, gdy Voldemort znikał z horyzontu, a on musiał tropić cienie. Wstał powoli do barku nieopodal i nalał sobie szklankę bursztynowej whisky.
Nawet nie przejął się tym, że jest jeszcze rano, a za godzinę ma zajęcia i to w dodatku ze swoim aktualnym problemem. Dlaczego nie pamiętał tej dziewczyny? Myśli fruwały nerwowo po jego głowie, jakby wyczuwały problemy. Dlaczego ona tam była? Miał przed oczami jej czarne włosy i przenikliwe niebieskie oczy, które wydawały się bardzo ufne i prawdziwe. Czemu jego własna książka nie zawierała jej nazwiska? Zaciskał długie palce na szklance. Nie wiedział, ale zdawał sobie sprawę, że musi się dowiedzieć, by odzyskać spokój ducha. To nie ciekawość, powiedział sam do siebie w myślach. To instynkt. Każdy szpieg wie, że nieznane twarze są najgroźniejsze. Podjął decyzję. Na najbliższej lekcji obrony przypatrzy się Harriet bardzo uważnie. Postanowił także, że musi wieczorem udać się do biblioteki i sprawdzić ich egzemplarz historii Hogwartu. Może jego książka została zaklęta, może pewne nazwiska znikają nie bez powodu, a może coś lub ktoś próbuje je usunąć. Zaciągnął szatę, zgasił światło różdżką i wyszedł bezszelestnie z gabinetu. Jego krok odbijał się echem w pustych korytarzach. Harriet Whitmore była zagadką, a Severus Snape nie lubił zagadek, których nie mógł rozwiązać.